Straż dla Zwierząt w Wałbrzychu otrzymała po raz kolejny zgłoszenie odnośnie znęcania się nad kotami wolnożyjącymi, tym razem w dzielnicy Podzamcze przy ulicy Senatorskiej. Według relacji miłośniczek zwierząt notorycznie dochodzi do łamania przepisów ustawy o ochronie zwierząt, gdzie koty wolnożyjące są obrzucane kamieniami i butelkami szklanymi. Są również stawiane zasadzki własnoręcznie tworzone z wykorzystaniem gwoździ.
Koty są mm, y, rzucane kamieniami, y, łapki stawiane, kopane. Także mamy kilka, jeden kotek jest, był tak po prostu pobity, że zdechł. Y, drugi kotek tak samo. Y, jeden jest gdzieś z raną, tylko nie możemy go teraz znaleźć, gdzie on się podziewa. Drugi tutaj też jest y, tak samo skopany. Trzeci jest tak samo skopany. To miałam tutaj na daszku, tu u siebie, rzuc- ktoś rzucił, bo kotki tam są też na daszku. A to znalazłam z piwnicy.
Jak twierdzą panie, z którymi rozmawialiśmy, sąsiedzi jawnie odgrażają się, że załatwią nie tylko koty, ale i osoby opiekujące się nimi, a głównym powodem są porysowane maski samochodów.
Ze sąsiadem z, spod y, trzynastki, tutaj z tego bloku trzynastki, bo mi koty rysują, y, ten, siedzą na samochodzie i porysowali mi całą maskę.
Jest dwóch takich u nas w bramie panów, co naprawdę bardzo ciężko, bardzo ciężko jest z nimi być tutaj, bo wiecznie do nas mają pretensje, wyzywają, krzyczą, że załatwią koty, załatwią nas, nie. Trzy tygodnie temu, jak byłam właśnie tam w piwnicy, no to właśnie ta osoba mi zaczęła wygrażać. Powiedziała, że załatwi koty i mnie.
Obrończyni zwierząt twierdzi, że wcześniejsze groźby zostały zrealizowane.
Obrócili to wszystko, co powiedzieli, obrócili to w czyn.
Samochód jest prywatną własnością i, i chronienie samochodu należy do obowiązków właściciela. Kot ma prawo żyć swobodnie, a my mamy obowiązek umożliwić mu to.
Jak mówi ustawa o ochronie zwierząt, zwierzęta wolnożyjące stanowią dobro ogólnonarodowe i powinny mieć zapewnione warunki rozwoju i swobodnego bytu.
Te koty w zasadzie są własnością Skarbu Państwa, są zwierzętami wolno żyjącymi. Gmina Wałbrzych wykłada pieniądze na sterylizację, na kastrację tych kotów. Ludzie z własnych pieniędzy dokarmiają te koty, opiekują się nimi, sprzątają po nich.
Wraz z inspektorem Straży dla Zwierząt oraz opiekunem kotów udaliśmy się do piwnicy, w której przebywają koty. W pomieszczeniach jest wysprzątane, a na desce leży kilka talerzyków, na których znajduje się karma.
Jest czysto, nie można się skarżyć, żeby koty brudziły, bo nie ma żadnego śladu. Karmy i kuwety.
I jeszcze jeden to jest na dworze, bo tu się już boi wyjść, nie? One do nas to idą, nie? Obcy to się boją. No już jeden skatowany, drugi skatowany, trzeci na śmierć skatowany. Takiego mieliśmy y, kotka staruszka. Z jednym oczkiem takim był. To proszę panią, tak go skatował ktoś tutaj w piwnicy. Skopał go, że chyba też tak z dwa, Z dwa tygodnie go nie widziałam. Patrzyłam i chodziłam też tak wszędzie. Później tam zaczęłam sprzątać. Yy, coś tak się schyliłam, patrzę, coś tak jakby zamiałczało. Ja mówię, co to tak? Patrzę, a to on też. Tu kopnięty widocznie musiał być po tego i zdech tam myśmy z miejsca zrobili, bo już nie było ratunku dla niego. Skatowali nawet tego kotka.
Trzeciego kwietnia dyżurny komisariatu pierwszego policji odebrał zgłoszenie telefoniczne od mieszkanki ulicy Senatorskiej, że na posesji czy obok posesji znajduje się zabity kot. Na miejsce natychmiast udał się dzielnicowy, żeby wyjaśnić całą sprawę. Okazało się, że nie ma zabitego kota, a sprawa dotyczy bardziej konfliktu sąsiedzkiego, ponieważ jedna z pani mieszkanek właśnie ulicy Senatorskiej zajmuje się bezpańskimi kotami, które przeszkadzają sąsiadowi, który twierdzi, że koty drapią samochody i załatwiają się do piaskownicy. Obie strony zostały pouczone o trybie załatwienia tej sprawy. Dzielnicowy będzie odwiedzał tych państwa i dowiadywał się o rozwoju całej sytuacji. Dzielnicowy nie, nie zauważył żadnych kotów, ani zabitych, ani rannych. Mówię, bardziej, bardziej tutaj należy jednak nacisk położyć na konflikt sąsiedzki.
Czy zatem jest to konflikt sąsiedzki, czy też nie? Jak mówi ustawa o ochronie zwierząt, artykuł pierwszy ustęp pierwszy, zwierzę jako istota żyjąca zdolna do odczuwania cierpienia nie jest rzeczą. Człowiek jest mu winien poszanowanie, ochronę i opiekę.